Tegoroczne debaty prezydenckie były bliższe
Zaczyna się Kongo, drodzy Państwo.
Kongo to my na mieście dym.
Frikowym konferencjom niż rzetelnej wymianie argumentów.
Mamy mega mocne karty. Jedzmy razem Prince Polo.
Jednak jak to się wszystko zaczęło? Skąd wziął się w ogóle pomysł na debatę prezydencką?
Na jednej z manifestacji ulicznych
Wszystko zaczęło się w starożytnej Grecji. To tam debata była podstawą demokracji. Wtedy też obywatele spierali się na argumenty, dokonując zmiany w prawie. Już wtedy wykorzystywano retoryczne triki, także logiczne argumenty oraz przede wszystkim mowę ciała, aby popierać własną argumentację.
Z policją na filmiku do TikToka, na tych na run, na tych na TikToku.
W nowoczesnej historii przełomową debatą była debata z roku 60. To wtedy po raz pierwszy w historii mogliśmy obserwować nie tylko głos kandydatów, ale przede wszystkim ich nagranie w telewizji. Wyglądał lepiej, mówił pewniej, przez co zyskiwał coraz większe poparcie. Być może właśnie ta lepsza prezencja przyczyniła się do jego zwycięstwa, bo merytorycznie tak naprawdę niewiele był lepszy od swojego oponenta. Od tamtej pory debaty stały się prawdziwymi pojedynkami gladiatorów, gdzie nie zawsze liczyły się konkretne argumenty, ale umiejętność wybrnięcia z nieco trudnych sytuacji.
Napisem prawo i skurwysyństwo.
Nie zawsze wygrywa ten, kto ma rację, często wygrywa ten, kto się lepiej zaprezentuje.
Riposta. Czy podziwia pan Putina?
Tak, każdy z nas tutaj w Polsce nie dałby rady.
Trzeciej RP pierwszą debatą była debata z Wałęsą oraz Kwaśniewskim z roku 95. Podczas niej padło kilka zdań, które na zawsze przeszły do historii Polski. Między innymi słynne „Pan się nie boi”. To był pierwszy moment w historii, w którym Polacy usiedli przed telewizorami i rzeczywiście odczuwali intensywne emocje, które były na bieżąco transmitowane. Liczne badania pokazują, że nawet 60% oglądających debatę nie jest później w stanie wskazać oraz przytoczyć programów wyborczych danych kandydatów. To tylko pokazuje, jak bardzo liczą się emocje oraz trafne riposty, a niekoniecznie warstwa merytoryczna.